Irakli, powiedz, wygląda to trochę tak, że tak jakby ta bramka na dwa do zera wpadła niepotrzebnie, bo zdekoncentrowała zespół.
Nie no, powiem tak, niepotrzebnych bramek nie, no, nie. I po prostu trzeba po dwóch zerach jeszcze grać, a nie myśleć, że już wygrany mecz, nie? No, Sandecja grała dziewięćdziesiąt plus pięć i no, dwa dwa. Niepotrzebna strata punktów. No, głowa do góry, jeszcze mamy teraz puchar. I myślę, że będzie wszystko dobrze.
Właśnie, co przewidujesz na ten mecz środowy ze Śląskiem?
Nie no, przewidzieć ciężko z Śląskiem coś, ale znam jedno, że zespół wyjdzie i wszystko odda z serca i będziemy, będziemy wal, wal, walczyć, nie? A tak wszystko zależy od nas.
Powiedz, czy nie brakuje ci trochę w zespole kolegów z Ukrainy?
Nie chcę myśleć o tym, dlatego że jestem teraz z, z tym kolektywem i myślę tylko na grę z tymi chłopakami i wszystko jest dobrze.
Wygląda na to, że lubisz strzelać z Sandecji z wolnego, bo yy, strzeliłeś dzisiaj, strzeliłeś wiosną też. Piękną bramkę.
<laughs> No tak wychodzi, no. <laughs> Wyszło tak, że i tam, i w Ostródzie strzeliłem, i tutaj, także <laughs> no, jestem szczęśliwy.
Dobra.
A szkoda, że no, dwa razy strzeliłem i dwa razy na dwa dwa w końcu nie, nie wygraliśmy z tego meczu. No nic, będziemy walczyć, walczyć i wszystko będzie dobrze.
Dziękuję bardzo.